Ludzie, idę pobiegać. Kto idzie ze mną? Pobiegać? Jest chłodno. No i co? Trzeba się wzmocnić.
Ja nie idę.
Max, a ty?
Nawet o tym nie myśl, nie dam się w to wmieszać.
Jak chcecie. Ja już biegam 4 dni i czuję się znacznie lepiej.
Ja i bez biegania czuję się dobrze.
To błąd. Ja mam teraz więcej energii. Moja cera się poprawiła i schudłam aż 2 kilogramy.
Ja też chcę.
To tylko od biegania? To też chcę pobiegać. Całkowicie zmieniłam swój styl życia. Pomogła mi w tym moja przyjaciółka. A co, ona jest trenerem? Tak, jest trenerką zdrowego stylu życia. Potrafi stanąć na głowie i unieść się w powietrzu.
Brzmi fajnie.
To jest teraz bardzo modne. Wszystkie gwiazdy mają takiego trenera. Naprawdę? Twoja przyjaciółka nam pomoże? Nie wiem, ma teraz wzięcie. Wszyscy chcą z nią pracować.
Ale to głupie.
No to ją zapytaj, my też chcemy takiego trenera. Okej, zapytam. Biegnę. Amelka, wyobraź sobie, będziemy mieli trenera jak gwiazdy.
Nie mogę się doczekać.
Dziewczyny, nie potrzebujecie trenera, już teraz wyglądacie dobrze.
O, dziękuję.
A będziemy wyglądać jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że Kitty dogada się z przyjaciółką. Dziewczyny, dzień dobry, czas wstawać. Jest dopiero 5:00.
Kim jesteś?
A, złodziej! Co, domy pomyliłam? Zamawiałyście trenera? Tak, zamawiałyśmy. Jesteście Amelka i Marta?
Tak.
Nazywam się Flora i jestem waszą trenerką zdrowego stylu życia. A dlaczego przyszłaś tak wcześnie? Teraz będziecie się budzić z pierwszymi promieniami słońca.
Jest wcześnie.
Można wstać trochę później? Nie, nie można. Wstawać! Kitty, już wstałaś? Cicho! Kitty medytuje, nie przeszkadzajcie jej. Medytuje? Tak, komunikuje się z kosmosem. Wy też usiądźcie.
Okej, ale najpierw śniadanie.
Nie, żadnego śniadania, to szkodliwe dla zdrowia.
Pierwsze słyszę.
Zanim karma się nie obudzi, nie można w ogóle jeść. No niby brzmi logicznie. Tak, dobra, siadajcie. Wdech, wydech. Pozwólcie waszym myślom przychodzić i odchodzić. Zrelaksujcie się. Wdech, wydech.
Marta, co się dzieje? A co? Medytuję. Nie medytujesz, tylko śpisz. Myślałam, że tak ma być. Kitty, gdzie ty mnie zaciągnęłaś? One nie mają zielonego pojęcia o zdrowym trybie życia. No one mi mówiły, że naprawdę chcą się nauczyć. Być na czasie. Prawda, dziewczyny? Tak, chcemy się uczyć.
Mhm.
Tylko obiecajcie, że zrobicie wszystko, co wam powiem. Obiecujemy.
Obiecujemy.
W takim razie świetnie, kontynuujmy medytację. Wdech, wydech.
Hej, co tu się dzieje?
Cześć! Prowadzimy zdrowy tryb życia.
Więc jak kysz.
A mogę z wami?
Z nami! Wczoraj mówiłeś, że to wszystko bzdury.
Przemyślałem to i zdałem sobie sprawę, że to bardzo przydatne.
Będzie przeszkadzał.
Tak, Max, idź stąd i zajmij się swoimi sprawami. Siadaj. Dziewczyny, musimy być milsze.
Już jesteśmy.
Nie można odmawiać temu, kto chce prowadzić zdrowy tryb życia. Max, ale jeśli będziesz przeszkadzał...
A nie, nie będę.
Ty jesteś Max, a ja Flora.
Flora, jakie piękne imię.
Tak, dziewczyny, medytacja zakończona.
Teraz śniadanie?
Nie, za wcześnie na śniadanie. Można się chociaż napić? Napić? Jasne. Dzięki za to. Stop, stop. Co to za woda? Nie wiem, woda jak woda. Nie, zapomnij o wodzie z kranu.
W sensie?
To jaką wodę mamy pić? A mycie też jest zabronione? Macie, oto deszczówka. Jesteś pewna, że ona jest czysta? Oczywiście, bo sama natura daje nam wodę.
Jak się myć?
Potrafię zbudować zbiornik na wodę deszczową.
<gasps> Świetnie, ten dom będzie wymagał całkowitego remontu.
Idę go zbudować.
Ale i tak wszystko było okej. Potrzebne jest tu zintegrowane podejście. Ale potem będziemy tacy zdrowi! A teraz czas na trening. Nie mam sił na trening, nie wyspałam się, jestem głodna.
Ja też.
Nie martwcie się, natura doda wam sił.
Jesteśmy gotowe.
Nie, nie. Będziemy ćwiczyć na zewnątrz. Na zewnątrz?
Na zewnątrz?
Tam jest zimno. Temperatura idealna. Dziewczyny, bądźcie cierpliwe, to dla naszego dobra. Tak, zaczniemy od zabiegów wodnych. Kto pierwszy?
Żartujesz, zaraz zamienimy się w lód. Woda jest ciepła.
Ty pierwsza.
Ja już dzisiaj pływałam w rzece. Może na razie obejdziemy się bez basenu. Dobra, po prostu poćwiczymy. Aj!
Mam nadzieję, że Flora to doceni i pójdzie ze mną na randkę.
Max, przepuściłeś ćwiczenia.
Ale za to zrobiłem to. Teraz ze wszystkich kranów leci woda deszczowa.
Jaki jesteś wspaniały, po prostu cud.
Flora, chciałem cię zapytać.
Max, pogadamy później. Wyłączcie to natychmiast.
Dlaczego?
Emituje fale radioaktywne. Dobra, dobra, już wyłączamy. <gasps> Floro, wszystko okej? Nie czuję się dobrze. Odzwyczaiłam się od tych fal.
Zrobiliście coś Florze?
Nie.
Właśnie włączyłyśmy telewizor i zrobiło jej się niedobrze. To nic. Po prostu nie włączajcie już telewizora. A przy okazji oddajcie też telefony. Telefon? Jestem bez niego jak bez ręki. To bardzo źle. Tego nałogu trzeba się pozbyć.
Telefony do worka. Proszę, Flora, teraz nie będziesz czuć się źle.
Właściwie to można korzystać z telefonu, tylko niezbyt często.
Ups.
A ponieważ nikt nie chciał się zahartować, to...
Ja chcę!
Naprawdę?
Tak, chcę być zdrowy jak ty!
Jaki jesteś wspaniały! Dziewczyny, bierzcie przykład z Maxa. Max, może nie chcesz się hartować?
Nie jestem słaby jak wy.
Przeziębisz się.
Nie przeziębię się, mam silne ciało.
Max ma totalne kuku.
Nie rozumiem, dlaczego to robi. Aha, jeszcze wczoraj mówił, że to totalne bzdury.
To nienormalne.
Ja też myślę, że on coś knuje.
I jak? Widzicie, dziewczyny, nic strasznego, prawda, Max?
Woda jest super!
Dobra, Max, wyłącz to. Wystarczy na pierwszy raz.
Dziewczyny, możecie wyjść?
No jasne.
Ale mi zimno!
Wykonaliśmy świetną robotę. Możemy teraz zjeść śniadanie.
W końcu.
Wczoraj zostawiłam ciasto i jogurt. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść. Żadnych ciast i jogurtów. To śmieciowe jedzenie. Ich miejscem jest śmietnik. Hurra, będziemy jeść zdrową żywność! Hurra!
Hurra!
Siadajcie, zaraz wam wszystko przygotuję.
W końcu zjemy, hurra!
Co to jest? To super zdrowa żywność. To siano. Spróbujcie, zasmakuje wam. Jakie to pyszne! Sama to ugotowałam.
Flora, jesteś taka mądra!
Dziękuję, jedzcie, a ja pójdę najeść się słońcem.
Ale nie ma słońca.
Słońce jest zawsze, tylko nie zawsze je widzimy. Jak można najeść się słońcem? My też tak będziemy robić, tylko musimy ćwiczyć.
Nie chcę już tego jeść.
Ja też już żałuję, że ją zaprosiłyśmy.
Co wy mówicie? Flora jest super, ona zmieni nasze życie!
Wątpię.
Nie jestem na to gotowa. Może powinnyśmy jej powiedzieć, żeby wyszła.
Marta, spójrz na siebie, powinnaś schudnąć!
Początki zawsze są trudne, ale później będzie łatwiej. Chyba się nie przyzwyczaję do tego syfu.
To nie jest obrzydliwe, to jest pyszne.
Tak? No to zjedz i moją porcję.
I moją też możesz zjeść.
Smaczne?
Nie wyglądasz na to. To jedzenie, do którego trzeba przywyknąć. Nie wiem, jak można do tego przywyknąć. To jest kpina. No co, zjedliście?
Tak, dzięki.
Flora, zobacz, co wymyśliłem.
Ciekawe, co to jest?
To jest generator wiatrowy.
On wytwarza prąd z wiatru?
Tak, mogę go zbudować.
Super, do dzieła! Dziewczyny, co za koszmar! Wasze ubrania są po prostu okropne.
Dlaczego?
Kupuję tylko najmodniejsze rzeczy. To całkowicie syntetyczne. Musicie podać recyklingowi swoje rzeczy. I co mamy niby nosić? W sumie mam coś dla was.
Teraz od razu lepiej.
Koszmar, co to za kwiaty?
A ładniejszych rzeczy nie było? Wyglądamy jak bezdomni. Nie powinnyście myśleć o swoim wyglądzie. To o czym mamy myśleć? Mam dziury w kamizelce. O swoim wewnętrznym świecie.
Trochę nuda.
A to idzie na recykling. Tylko nie moja spódnica! Natura ci podziękuje, jeśli się jej pozbędziesz. Wszystko mnie swędzi.
Mnie też.
Przyzwyczaicie się.
Idę do łazienki.
Ej, muszę to wszystko sprawdzić. Nie, tego już nie używamy.
Dlaczego?
Są to siarczyny, które zanieczyszczają przyrodę.
To jak się myć?
Masz to naturalne mydło.
Ej, a szampon?
To zamiennik dla twojego szamponu. Mydłem można umyć podłogę i naczynia.
Szczoteczka też?
Jest plastikowa. Zęby myjemy palcem.
Do bani. Z czego to jest?
Wyprodukowane z najbardziej naturalnego nawozu. Serio mydło robi się z nawozu?
Mhm.
Nie ma mowy, nie będę tego używać. Nie mamy wyboru. Flora wyniosła wszystko z łazienki. Tam są kosmetyki warte mnóstwo pieniędzy.
Może starczy.
Ja też tak uważam. Ten zdrowy styl życia zaszedł za daleko. Dziewczyny, nie można się poddawać na samym początku.
Można.
No dziewczyny, wytrzymajmy do końca dnia chociaż. Wstydzisz się przed kumpelem? Tak, nie chcę, żeby myślała, że jestem słabeuszem.
Okej.
Okej, ale nie jestem gotowa pożegnać się z kosmetykami. Potem je zabierzemy, nie przejmuj się. Dziewczyny, a gdzie macie śmietnik? A tam, pod zlewem. <gasps> Flora, co jest? Co za horror! Co się stało? Wezwać karetkę? Wy co, nie segregujecie śmieci?
Nie.
Jak możecie tak żyć? Wydaje się, że żyjemy tak długo i nic. Pilnie musicie nauczyć się sortować śmieci. Spójrzcie, dziewczyny. To jest pudełko na papier. To pudełko na plastik. A to pudełko na szkło. Reszta idzie tutaj. Rozumiecie?
Rozumiemy.
Rozumiemy. To zabierajcie się do roboty. Przyjdę i sprawdzę. No co, zaczynamy.
Tak. Ta butelka jest plastikowa.
Szkło.
Papier. Papier.
O, ktoś nie dopił.
<laughs> Pudełko po herbacie. Papier. Papier.
Kolejna butelka. Plastik.
Ktoś nie zjadł mandarynki.
To pewnie ja byłam. Tak. Tutaj.
To nawet zabawne. Ogólnie segregowanie śmieci jest dobrym pomysłem.
Zgadza się.
Tylko jaki jest sens, skoro to ląduje do jednego kosza na śmieci?
O, paragon.
Włóż go z powrotem do papieru. Czekaj. Wiecie, że paragonów nie można wrzucać do papieru?
Dlaczego?
Ponieważ na paragonie jest toksyczny atrament, który psuje resztę papieru. Teraz będę wiedziała. Dziękuję, Marta. Tak. Co to, paragon z McDonalda? O, daj zobaczyć. Nie. Tak, ktoś wczoraj zjadł 2 zestawy Big Mac.
To nie ja.
I nie ja. A, to pewnie... Max! Max był wtedy w domu, a to ty wyszłaś pobiegać.
Aha, pobiegać.
Dobra, to ja kupiłam. Po prostu byłam bardzo głodna, ale nie mówcie Florze. Sprawdźmy, jak sobie poradziłyście. Świetnie, dziewczyny, dobra robota. Jesteśmy wspaniałe, co? Mhm.
Mhm.
Flora, kupiłem obiad, spoko?
Max, kupiłeś to? Miałam o tobie lepsze zdanie.
A co jest nie tak?
To! Kupiłeś plastikową torbę!
A co w tym złego?
Max, jak możesz nie wiedzieć? Plastik zanieczyszcza ocean! Dokładnie.
To jak miałem przynieść produkty ze sklepu?
Są do tego specjalne ekologiczne torby. Max, ale wiocha. Żenada.
Flora, przepraszam, ostatnia siatka, jaką kupiłem.
Mam nadzieję.
A co kupiłeś?
Owoce i warzywa bez mięsa. Coś znowu nie tak?
To pudełko nie nadaje się do recyklingu. Co za koszmar.
Rozumiem, mam tu więcej rzeczy. Banany też nie są dobre.
Mają wysoki ślad węglowy.
A co to znaczy?
Na ich sprowadzenie zużyto dużo benzyny, co zanieczyszcza środowisko.
Nawet o tym nie wiedziałem.
A powinieneś. Co jeszcze kupiłeś? Pokaż nam.
Pomidory, ogórki, no i słodką paprykę. No wiedziałem.
Jest tu dużo pestycydów. To strasznie niebezpieczne. Ta, chyba zostaniemy bez lunchu.
Flora, przepraszam.
Max, nie przepraszaj, próbowałeś. Max, swoimi zakupami zabiłeś 10 drzew. Jesteś zadowolony?
Następnym razem kupię wszystko dobrze.
Dobrze, że mnie zaprosiliście. Musicie się jeszcze wiele nauczyć.
Ta. Bez telewizora i telefonu.
Ta, trochę nudno.
A wszystko przez Florę. Żałuję, że ją zaprosiłyśmy.
Ja też.
Dziewczyny, wytrzymajcie. Jeszcze 5 godzin i koniec. Te 5 godzin potrwa wieczność. <gasps> Mam pomysł! A spróbujmy zrobić tak, żeby sama sobie poszła.
Jak to zrobić?
Udawajmy głupców i celowo ją wkurzajmy, żeby się przestraszyła i odeszła.
To jest pomysł.
Nawet nie wiem. A jeśli nie wyjdzie? Przynajmniej spróbujmy.
Spróbujmy.
Chodźmy do Maxa, on nam pomoże. O wow, czytasz!
Odwal się!
Ty co, czytasz o ekologii?
Tak, chcę dowiedzieć się o emisjach.
Przeczytaj w internecie.
Nie, komputer jest szkodliwy dla środowiska.
I co? Teraz nie będziesz już grał?
Nie będę!
Wow.
Dziewczyny, wygląda na to, że Max nam nie pomoże, wręcz jest uzależniony od ekologii.
To na pewno.
No nic, poradzimy sobie bez niego. Mam plan, chodźmy.
Flora, jesteś zajęta?
A czego chcesz?
Coś tu zapisałem, to chyba pomoże.
Jak śmiesz!
A co nie tak?
A czy zdajesz sobie sprawę, ile drzew umarło przez ten twój notatnik?
A, no, ale gdzieś musiałem zapisać.
Nie, możesz wszystko zapamiętać.
Jak mogę wszystko zapamiętać?
Jest na to medytacja. Zaraz ci wszystko opowiem, siadaj. Potrzebujemy więcej serwetek, to na pewno ją wkurzy.
Idę.
Dziewczyny, czy to jednorazowa zastawa stołowa? Zdecydowałyśmy się na piknik!
Chcesz dołączyć?
Nie, zabierzcie to wszystko! A co jest nie tak? Jak możecie nie rozumieć? Jednorazowe naczynia to śmieci! Oj, jakoś zapomniałyśmy. Należy używać naczyń wielokrotnego użytku. To pachnie plastikiem. Śmierdzi? To zmieńmy zapach.
To perfumy? Chcecie mnie zabić?
Nie.
Nie wiedziałyśmy, że nie lubisz perfum. W perfumach jest dużo chemii, można od nich umrzeć. Oj, Floro, przepraszamy. Jesteśmy takie głupie. O wszystkim zapominamy.
To na pewno.
Nie możesz nas już niczego nauczyć. Możesz iść do domu. Jesteśmy niereformowalne. Dziewczyny, jesteście świetne. Potrzebujecie tylko więcej czasu na naukę. Nie, no nie marnuj swojego czasu na nas.
Nie.
Nie chcemy cię stresować. Dla mnie to nic wielkiego. Będę do was przychodzić codziennie przez miesiąc. Co my zrobiłyśmy?
Tylko pogorszyłyśmy sprawę.
Kurczę, nasz plan całkowicie się nie powiódł. Teraz musimy to znosić przez cały miesiąc. Nie sądziłam, że to się stanie. Dziewczyny, musimy znaleźć jakiś inny sposób.
Droga Floro, te kwiaty są dla ciebie.
Widziałyście Maxa? On idzie z kwiatami?
No chyba.
A kwiaty są pewnie dla Flory. Wszystko jasne, dlaczego tak bardzo dał się ponieść tej ekologii.
Floro, te kwiaty wolne od pestycydów są dla ciebie. Co znowu nie tak?
Jestem przeciwniczką sprzedaży kwiatów ciętych.
Nie wiedziałem.
Uwielbiam kwiaty w doniczkach, a te są martwe.
Nie chciałem ci dawać zwiędłych kwiatów.
Max, przykro mi, ale nie jesteś na moim poziomie.
Dowiem się wszystkiego o ekologii.
Tak, lubi Florę. Chyba go mocno odrzuciła. Mhm. Nadchodzi.
Ach, Matik, Matik.
Nie udawajcie, że nie podsłuchiwałyście.
Bardzo nam przykro. Po prostu o niej zapomnij. Ona w ogóle na ciebie nie zasługuje. Zrobiłeś tak wiele, a ona kręci na ciebie nosem.
Dokładnie, posłuchaj Kitty.
Tak bardzo chciałem, żeby mnie polubiła.
A ja myślę, że powinnyśmy pomóc Maxowi zdobyć Florę.
Myślisz, że może się udać?
Na 100%. Po prostu mnie wysłuchaj, a Flora się w tobie zakocha.
Dzięki, Marta!
Najpierw musisz się przebrać. Łap.
Mhm.
Marta, dlaczego to robisz? Bawi mnie to, a nie mam nic do roboty. Dziewczyny, idę najeść się słońcem. Nie wchodźcie.
Mhm.
No i jak?
Flora doceni.
Może zaproszę ją do kina albo do kawiarni?
Nie, nawet o tym nie myśl, to jej się nie spodoba. Niedługo będzie sprzątanie świata. Może tam ją zaprosisz.
Tak, właśnie.
A jaki dać podarek?
Podarek podarujesz na randce. Tak, chodźmy go wspierać.
Nie rozumiem. A to co, moje ciuchy? Są przecież syntetyczne!
Ty co, jesz?
Wszystko źle zrozumiałyście. Nie szukaj wymówek, przyłapałyśmy cię.
Myślałem, że jesteś inna niż wszyscy.
To właśnie znaczy, nas uczysz, a sama zajadasz chipsy. To rzadko się zdarza. Nie musisz się tłumaczyć, jesteś zwolniona!
Jesteś zwolniona!
Dziewczyny, ja wszystko wiem o ekologii. Oddajcie mi kurtkę! Dasz sobie radę, jesteś doświadczona. Wiedziałam, że coś jest z nią nie tak.
Max, nie smuć się.
Tak, tak jest lepiej. Ogólnie podobał mi się zdrowy styl życia.
Mi też.
Mi też, tylko bez fanatyzmu. Kochani, a co wy sądzicie o zdrowym trybie życia? Piszcie w komentarzach. I nie zapomnijcie subskrybować i zostawić lajka.
I wszystkim pa, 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 pa!
I wszystkim pa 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 pa!